Cześć wszystkim. <clears throat> Dzisiaj odcinek z serii Co piszczy w hodowli. Dawno nie było takiego odcinka, więc postanowiłem nagrać w końcu Co piszczy w hodowli, czyli tradycyjne obejście po hodowli. Zobaczymy, co słychać, co się dzieje. A na początek takie małe zakupy do hodowli potrzebne. Mianowicie kukurydza. Kukurydza cała. 35 zł za 30 kilo. I tutaj owies. Owies paszowy. Za owies 36 zł za 50 kilo. Więc nie jest drogie. I z takich jeszcze innych rzeczy ogórki dokupiłem sobie, bo nie miałem. Taki ogórek. Będziemy wysiewać. Ogórek sałatkowy. No i jeszcze dokupiłem sobie szparagę. Co roku sieję szparagę. Lubię jeść szparagę, więc się przyda. Więc tak to wygląda. No i dobra, teraz damy owcom chleba suchego. Wyczyszczę im tu korytko. Dobra. I tu chleba im rzucimy. Suchy chlebek. Niech wcinają. Zaraz jeszcze Flokiemu damy. No, jeszcze jedna sprawa, bo bym zapomniał. Zaraz do tego przejdę. I tu dam. Jeszcze trochę. Niech sobie pochrupią.
Dobra. Ta sprawa to mamy imię dla tego rozrabiaki. Dałem post, żebyście głosowali na imię. No i wybraliście, więc od teraz ten kawaler mały ma na imię Bimber. <laughs> Fajne, śmieszne imię. Może być. Więc dziękuję za głosowania. Więc teraz będę śmiało mógł przychodzić do stajenki i wołać: Bimber, chodź na jednego. <laughs> O, już żwawy jest. Klarę doi. Teraz jeszcze muszę zdajać wieczorami Klementynę, ponieważ Floki już jest oddzielony, nie zdaja, a tego mleka jeszcze tam trochę ma, więc zdajam ją. Zakupię taką flaszkę, butelkę na mleko ze smoczkiem takim podłużnym i co zdoję, dam wypić Bimbrowi, aby mógł to wykorzystać, by się nie zmarnowało. No dobra. Kura rozwaliła jajko. Tu jest jeszcze jedno. I teraz Flokiemu damy też chleba. Niech chrupie. Jemu nie za dużo, bo jest sam. Ale tam zawsze coś sobie pochrupie, niech rośnie. Zaraz pójdziemy, sprawdzimy u samiczki, jak tam z tymi maluchami. Już nie pamiętam, kiedy ostatni raz sprawdzałem jej to gniazdo, czy wszystko tam w porządku u nich. Dobra, Flokiemu tu damy. Niech chrupie. Jeszcze wodę im będę musiał nalewać nową, czystą. W samiczce weźmiemy bułeczkę. Idziemy sprawdzić, co tam u tych maluchów. Rzucimy jej tą bułkę, by się zajęła.
Przegonimy ją trochę. Niech chrupie. Widzę, maluchy się ruszają. O, już na oczka patrzą, widzę. Więc super. Tak wyglądają. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeden w kąt wlazł, siedem, osiem. Więc wszystkie maluchy tak wyglądają. Wszystkie osiem jest. Więc samiczka ładnie karmi. Wkładamy je do gniazda, żeby im ciepło było. Jeden tu gdzieś spylił. Ładne, grubiutkie, wykarmione. Więc super. Przykrywamy. Samiczka się rozgląda, co się dzieje. Ale masz tu bułkę. Damy już jej spokój. Chrupie sobie, więc elegancko. Dobra. Tutaj cały w sierści, teraz się muszę przeczyścić. Poczekajcie. Bluza musi iść do prania już. Dobra. Lecimy do stajenki. Teraz nalejemy wody im. Na świeżą wymienimy. Floki już tu zmaltretował wiaderko. Dobra. No i tutaj. O, Klara już wygrzała w pole. <laughs> Dobra. Mamy. I lejemy. Młody już tam, bimber, próbuje podskubywać sianko. Więc fajnie. Już tam memla tak fajnie.
Dobra. Trochę wody zostawimy samiczce królika. Też niech pije. Niech karmi młode. Dobra, floki oporządzone na południe. I tu owieczki też do południa oporządzone. Więc gra gitara. Dobra. Teraz to pozbierać. Chleb dostaną za 2 dni znowu. I teraz zrobię sobie mieszankę i wymieszam owies z kukurydzą. Już mi tu brakuje. Zaraz wam <clears throat> to pokażę, jak to wygląda. Zrobiłem sobie mieszankę. Tak to wygląda. Tutaj do tej przegródki wchodzi 50 kg owsa, 35 kg kukurydzy, czyli 85 kg paszy tutaj wchodzi. I taka pasza, taki pojemnik paszy starcza mi, no, prawie 2 miesiące. 2 miesiące nie, przesada, półtora miesiąca. Tak gdzieś, tu taka rupieciarnia. Więc półtora miesiąca mi to wystarczy, aby wykarmić te głodomory. O, już wyczuła kukurydzę. Więc tak to tu wygląda. Co jest? Dobra, to na tyle chyba dzisiaj. Taki odcineczek. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę, zasubskrybujcie, by być na bieżąco. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Niech się darzy, trzymajcie się. Cześć.